Nasi przodkowie święcie wierzyli, że w takich ciemnych, deszczowych chmurach, jak te za oknem, kryją się rozmaite straszydła i poczwary. A nie tylko wierzyli, nawet je widywali. Dlatego jednym z dziesiątków imion, jakie im nadawali, było miano wicher bądź latawiec. Z kolei wędrowni buddyjscy mnisi w Japonii znaleźli na to sposób. Używali latawców do odstraszenia złych wichrów. A u nas już pojawiły się mocniejsze podmuchy, więc proponuję zacząć sezon latawcowy. Może dzięki temu odpędzimy wszystkie szkarady i poczwary bujające w chmurach. Krzysztof Jarota, witam i zapraszam na prognozę pogody. Nadchodząca noc będzie pogodna na zachodzie województwa i w miarę pogodna w centrum i na wschodzie. W całym regionie tylko 5 stopni. W nocy i nad ranem pojawią się zamglenia. Dzień zacznie się mrzawką bądź większym zachmurzeniem. W drugiej części dnia już więcej słońca. Jutro troszeczkę mniej ciepło. Od 13 stopni w Nysie przez 14 na wschodzie i na północy do 15 stopni w centrum. No ale to ciągle dobry wynik. Dobre będzie też ciśnienie, urośnie ono do 1024 hektopaskali. Wiatr powieje z północnego zachodu, ale już słabiej. Za słabo na latawce. Podobne warunki będą na całym Śląsku. Wrocław w nocy trochę bardziej zamglony, a Katowice nocą bardziej zachmurzone. No, czyli na jedno wychodzi. W ciągu dnia o 1 stopień mniej na Górnym Śląsku. No i wygląda na to, że w środę znowu wzrost zachmurzenia, ale może tym razem nas nie zmoczy, a w czwartek temperatura wzbije się ponad 20, lecz tylko na jeden dzień, a potem ostro w dół. W tygodniu czekają nas zatem takie termiczne wzloty i spadki, zupełnie jak przy puszczaniu latawca. Przy takiej pogodzie trzeba uważać na przeziębienia, licho nie śpi. Tak jak nie śpią w chmurach wichry i latawce, złe straszydła pogody. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.